Nie macie wrażenia, że coraz trudniej jest określić wiek, zwłaszcza młodych kobiet? Zabiegi, które miały pomóc 50-latkom wyglądać na 10 lat mniej, pomagają 20-latkom wyglądać na 45.
Respectfully, you look like you're pushing 45. 45? 22. Yeah. Shocker.
Wciąż pojawiają się artykuły i komentarze o tym, że młode gwiazdy z jakiegoś powodu wyglądają na dużo starsze.
Robiłaś coś czy nie? Bo nie wiem.
A jak myślisz?
No chyba nie.
Nie.
Let's do it all. Let's do a little baby Botox. Show us those lines.
And something that we still don't know is how will these faces end up looking in another 20, 30, 40 years?
Branża medialna wywołuje kompleksy, a branża beauty, niektóre firmy bardzo chętnie zaczynają na tym żerować. Czy młodzi ludzie temu ulegają i faktycznie obecnie szybciej wyglądają dojrzale, czy może to tylko nasze wrażenie? Ostatnio pod wieloma wywiadami, nagraniami, zdjęciami młodych gwiazd trafiam na komentarze typu: mając 20 lat wyglądać na 40, sztuczność bije po oczach. Coraz mniej przypomina siebie. Ma 26 lat, a wygląda jak piękna starsza pani. Wiele osób zrzuca winę na zabiegi, z kolei gwiazdy się tego wypierają. Często twierdzą, że nic sobie nie zrobiły, a po prostu dojrzewają.
Zrobiłaś sobie niby jakieś poprawki i tak dalej.
Nie, akurat nie robiłam żadnych poprawek, schudłam bardzo dużo.
Czyli wszystkie spekulacje odnośnie wolumetrii, ust, wszystkiego.
Nie, Nie, nic, nic.
Julka uwielbia radiofrekwencję mikroigłu oraz masaż Kobido. To mogę zdradzić, więcej nic nie powiem. Wolę być tutaj dosyć sekretna.
Jednak trudno się oprzeć wrażeniu, że w niektórych przypadkach to dojrzewanie odbywa się jakby szybciej.
Pani Emilia ma 19 lat.
Ta 14-letnia córka aktora wygląda naprawdę przepięknie, jednak trudno byłoby mi zgadnąć jej wiek. Makijaż z mocno zaznaczonym konturem, niemal przerysowanymi ustami i intensywnie podkreślonymi rysami twarzy. Stylizacje, które wizualnie dodają powagi i w końcu niestety także zabiegi stosowane już od bardzo, bardzo młodego wieku. A to dlatego, że niektóre kliniki skutecznie wmówiły nam, że należy zacząć je stosować jak najszybciej, prewencyjnie, czyli chyba po to, żeby zakonserwować sobie twarz w obecnym stanie.
Jesteście młode. Dlaczego wstrzykujecie sobie botoks?
Tak prewencyjnie. Nie mam żadnych zmarszczek.
Takie zabiegi mają zapobiec pojawieniu się jakiejkolwiek zmarszczki i oznak starości. Dlaczego więc coraz więcej młodych osób sprawia wrażenie, jakby byli dużo starsi?
Czy chcecie zmienić coś w swoim wyglądzie? Operacja lub medycyna estetyczna?
Tak, tak. Ja bym zrobiła coś z nosem. Chciałam sobie wykonturować nos, a mam bardzo krzywy go, krzywy jest od przodu nawet.
Mamo, ile by mnie kosztowało, jakbym sobie spiłowała wszystkie zęby i wstawiła sobie nowe, żeby nie mieć takich dużych?
Zabiegi kosmetyczne, a nawet operacje plastyczne wchodzą do naszej przestrzeni coraz mocniej. Do tego stopnia, że rozmawiają o nich wciąż rozwijające się piękne kilkunastolatki. A przecież twarz na przykład 18-latki różni się fizjologicznie od twarzy 40-letniej osoby. Przykładowo zawiera więcej podściółki tłuszczowej. Ta tkanka tłuszczowa wypełnia przestrzenie między mięśniami, zapobiegając zapadaniu się policzków i powstawaniu zmarszczek. Wraz z wiekiem ta tkanka zaczyna zanikać, dlatego starszym osobom proponuje się wypełnienie tych ubytków Na przykład kwasem hialuronowym, tak by twarz znów wydawała się pełna, a skóra napięta i jędrna. Ale jeśli taki zabieg wykona sobie bardzo młoda osoba, efekt może być karykaturalny, bo nie ma jeszcze czego sobie wypełniać. Twarz sprawia wtedy wrażenie spuchniętej, a ich skóra rozciąga się pod naporem wypełniacza. Pomijając fakt, że zabiegi z wypełniaczami nie są tak bezpieczne, jak się je przedstawia, zrobiłam na ten temat osobny materiał, to później, gdy kwas zanika, bo zaczyna się częściowo wchłaniać, a częściowo migrować, skóra nie wraca już do swojego pierwotnego stanu. Trochę jak balon, z którego zeszło powietrze. Między innymi dlatego kobiety w następnym kroku decydują się na lifting, czyli chirurgiczne naciągnięcie skóry, co też nie jest ani całkowicie bezpieczne, ani super tanie.
A ile ty zapłaciłaś za lifting? Ile to kosztowało, taka przyjemność?
Dużo. Dużo, no to 6 cyfr już masz.
Że 100 tysięcy to kosztowało?
6? 100 tysięcy.
Ale powyżej 100 tysięcy, że to była sześciocyfrowa.
Tak. Mam zabrane po 2,5 centymetra skóry z każdej strony.
I ta procedura proponowana jest też młodym dziewczynom, czasami przez powikłania po poprzednim zabiegu, jak w tym wypadku.
Why did this girl get a facelift at only 24 years old?
Dziewczyna miała spiłowane kości szczęki. Tak, też pierwszy raz o czymś takim słyszałam. Po takim zabiegu często okazuje się, że zostaje trochę wiszącej skóry, o czym wcześniej nie uprzedzono pacjentki. Musiała więc wykonać lifting i tak wyglądała po zabiegu.
I had a lot of loose skin. This happens a lot. People have to get multiple surgeries or things go wrong or you necessarily don't get what you like.
I to nie jest odosobniony przypadek. Dr Gary Linkow, chirurg plastyczny, twierdzi, że coraz więcej młodych dziewczyn chce mieć wykonany lifting, pomimo że ich skóra jest wciąż napięta i sprężysta.
Coraz więcej pacjentów decyduje się na lifting twarzy.
There has been a trend of younger and younger patients getting facelift surgery.
W związku z tym, gdy są starsi, przeszli już tyle zabiegów, że blizny są coraz bardziej widoczne.
So by the time they're older, they will have had so many more procedures that now there's more scarring.
Istnieje teraz większe ryzyko, takie jak uszkodzenie nerwów czy ryzyko krwawienia.
Now there's more potential for risk, like nerve injury, bleeding risk, and that risk will compound.
A to ryzyko będzie się z czasem nasilać.
Dajcie znać, czy chcecie pełny odcinek o liftingu i możliwych powikłaniach. Zasubskrybujcie też kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków, bo naprawdę zaskakują mnie kolejne wymyślane zabiegi, tak jak implanty policzków.
Nowadays, it's possible to get a CAT scan and to get 3D printed implants that are properly planned to their bony anatomy before surgery.
Obecnie istnieje możliwość wykonania tomografii komputerowej i wydrukowania implantów w technologii trójwymiarowej, które są dokładnie zaplanowane do anatomii kości pacjenta jeszcze przed operacją.
Mocno uwydatnione kości policzkowe i bardziej wklęsły obszar pod nimi często jest przedstawiany jako ten idealny wygląd u aktorek czy modelek. O ile u starszych osób uwydatnienie policzków, oczywiście wykonane w umiejętny sposób, może faktycznie odświeżyć wygląd twarzy, o tyle młode osoby inspirowane na przykład wyglądem jakichś modelek mogą się mocno rozczarować. To, że u danej osoby wygląda to dobrze, nie oznacza, że u ciebie też będzie. Przecież jest wiele przepięknych dziewczyn, które mają bardziej owalną twarz, bez mocnych rysów albo wyjątkowo delikatną urodę. Nawet Angelina Jolie, będąc młodszą, miała dużo delikatniejsze rysy i nie próbowała wtedy za wszelką cenę zarysować swoich policzków czy szczęki. Na ogół raczej to te zaokrąglone twarze kojarzą nam się z młodym wiekiem.
Ale jesteś ładna kobieta.
Dzięki.
Twarze wysmuklone z mocno zarysowanymi kościami policzkowymi czy szczęką wyglądają raczej bardziej poważnie, czasami nawet dojrzale. Także zastanów się, czy to będzie pasować do twojej twarzy i czy na pewno zadziała na plus. Dodatkowo okazuje się, że kliniki niekoniecznie w sposób wyraźny i zrozumiały informują o możliwych powikłaniach. Skoro pacjentki twierdzą, że na przykład kwas hialuronowy można sobie spokojnie zawsze rozpuścić w całości.
Kwas hialuronowy jest spoko, bo można go rozpuścić, zawsze.
No i właśnie, czy wstrzykując sobie twarz myślisz o tym, że później twój organizm będzie sobie musiał z nim radzić? Bo co to znaczy, że on znika? Wyparowuje z twarzy? No nie. Jeśli kiedykolwiek wstrzykiwałaś lub wstrzykiwałeś sobie kwas, już może to obciążać twój układ limfatyczny.
Nigdy nie wiadomo, nawet po kilku latach badań nad nową technologią albo nad jednym z tych nowych rodzajów środków do wstrzykiwań, nie wiadomo, jak sprawdzą się one za 10, 15, 20 lat.
Cząsteczki kwasu migrują, czasem dostają się do układu odpornościowego. Jeśli organizm musi radzić sobie z wydalaniem takich substancji, może to wpływać na ogólny wygląd, stan i kolor cery. Twarz może wydawać się zmęczona. Wiele osób po przyjęciu kwasu wyznaje, że na przykład po nocy z mniejszą ilością snu, czy już przy delikatnym przeziębieniu ich twarz robi się opuchnięta. Przeczytam wam komentarz. Mam niecały mililitr w ustach od 1,5 roku i rano potrafię spuchnąć. Z kolei popularność powiększania ust w czasie, gdy powiększyła je sobie Kylie Jenner, wzrosła o ponad 3233%. Powiększanie policzków, zarysowywanie szczęki i podbródka, nawet powiększanie pośladków. Część osób biegnie za tymi trendami, nie zastanawiając się nawet, czy będzie to pasowało do ich twarzy i jak będą wyglądać za 10-15 lat.
I've had about 6 surgeries when I was at the age of 24. It felt like I was never good enough. I just always wanted boys to notice me.
Taki komentarz znalazłam pod występem Roksany Węgiel. Młoda, ładna, dziś odmieniona przez ingerencję w swoją młodość, usta i nie tylko. A przecież dziewczyna ma dopiero 20 lat. Po co te poprawki? Dziewczyna nie potwierdziła nigdzie, że powiększała sobie usta. Wraz z wiekiem nasze usta na ogół zwężają się. Czy więc twarz z ustami wyjątkowo mocno powiększonymi po zabiegu lub pomalowanymi w taki sposób, by wydawały się ogromne, nie powinny wyglądać młodziej? No właśnie nie, bo takie usta kojarzą nam się z tymi powiększonymi kwasem, a zabiegi, przynajmniej z założenia, wykonują sobie osoby starsze. Podobnie botoks. Wstrzykiwany niejako paraliżuje mięśnie tak, by nie ujawniały się zmarszczki dynamiczne ani statyczne.
I would smile right now, but the Botox is just not letting me.
Jednak młoda twarz bez swojej naturalnej mimiki, czasami nawet bez możliwości pełnego, szczerego uśmiechu, również sygnalizuje, że dana osoba wykonuje sobie zabiegi, przez co może ostatecznie wydawać nam się starsza. I ja wiem, że botoks to często jedyny ratunek dla osób z migrenami, nadmiernym zaciskaniem żuchwy czy potliwością. Jednak jeżeli chodzi o zmarszczki, totalny paraliż mięśni twarzy nie powinien być twoim celem.
Paraliż, gdzie twarz jest zupełnie płaska, nie możesz ruszyć czołem, zastygasz w ten sposób, to nie jest twój cel. Będziesz wyglądać starzej i dziwnie. Nie powinnaś przyjmować botoksu przez całą czterdziestkę, bo twoje mięśnie totalnie opadną. I w wieku 50 lat twarz będzie wiotka, a powieki będą opadać.
Dlatego przyjmowanie botoksu w młodym wieku może ci zaszkodzić. Tutaj mamy Millie Bobby Brown wyglądającą wyjątkowo dojrzale w wieku 21 lat. I tak, Millie odnosiła się na swoim Instagramie, że przykro jej, że wszyscy chcą nadal widzieć ją jako 11-letnią dziewczynkę z serialu, kiedy ona jest już dorosłą kobietą. Rozumiem, że bycie na świeczniku, gdzie ciągle oceniana jest każda zmiana na twojej twarzy w procesie starzenia, nie jest łatwe. Z drugiej strony wiem też, skąd bierze się zaskoczenie ludzi, którzy zauważyli, że niektóre elementy jej wizerunku wpłynęły na jej dużo bardziej dojrzały wygląd. Roksana Węgiel z kolei podkreśla, że chce się odciąć od swojego dziecięcego wizerunku i być może stąd taka zmiana o 180 stopni.
O Boże, ta Roxy. Roxy, ale ty jesteś dorosła! Ja cię nie poznałem! Boże święty, ty pannico!
Udało się odciąć wizerunek 13-letniej dziewczynki, z którym wiecznie byłam kojarzona.
Jednak jako osoba publiczna niestety musisz się wtedy spodziewać komentarzy i pytań. Roxy często jest pytana o to, czy powiększyła sobie usta i wciąż zaprzecza. Jej usta faktycznie wydają się o wiele bardziej pełne niż wcześniej. Być może faktycznie była w stanie osiągnąć taki efekt makijażem, chociaż zwłaszcza z boku wydają się bardziej wypukłe. W każdym razie nie da się ukryć, że dodaje jej to powagi i może przez to wydawać się starsza niż 20 lat. Presja mediów, a co gorsza czasami bliskich osób sprawia, że kobiety decydują się na kolejne i kolejne zabiegi.
Prawie zasłabłam już, bo już powiedziałam Karolowi, że mi się zechcało robić, już mi się kręciło w głowie, takie miałam mroczki przed oczami.
I właśnie na takich kolejnych zabiegach, które narażają nie tylko nasz wygląd, ale też zdrowie, bogacą się kolejne kliniki i firmy. Zacznijmy od branży kosmetycznej. Dowiedziałam się, że część reklam z kosmetykami do zaawansowanej pielęgnacji jest targetowana, czyli kierowana nawet do dwunastolatek.
And I have heard that there are companies that are specifically trying to target the younger demographic, specifically in their teenage years.
Słyszałem, że niektóre firmy specjalnie targetują reklamy do młodszych osób, a dokładnie do nastolatków. Zaczyna się od kosmetyków pielęgnacyjnych. Potem mówią, że słyszały o botoksie.
It starts off with some skincare, and then they're like, oh, I heard about Botox.
Zaczynają go robić w wieku 18 do 19 lat.
You start doing that when you're, 18, 19 years old, and some filler, and before you know it,
Potem jakieś wypełniacze. I zanim się zorientujesz, twarz zaczyna wyglądać inaczej i reszta ciała też.
Dziewczynki zatroskane, że jeśli nie zaczną stosować pielęgnacji już teraz, nie będą piękne lub zainspirowane wyglądem swoich idolek, biegną do drogerii kupować drogie kosmetyki. Ale to nie jedyne zagrożenie dla dzieci. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie PZPN zmusza rodziców do podpisania dowolnej i nieograniczonej zgody na wykorzystanie wizerunku dziecka. W przeciwnym razie nie będzie mogło wziąć udziału w zawodach. Na szczęście reakcja rodziców i Urzędu Ochrony Danych Osobowych była stanowcza. Konsekwencje nierozważnego publikowania zdjęć w sieci mogą być poważne. Od naruszenia dóbr osobistych, cyberprzemocy, hejtu, kradzieży tożsamości, przerobienia zdjęć przez sztuczną inteligencję po bezprawne wykorzystanie tych danych w celach przestępczych. Często nawet nie zauważamy, jak różne firmy uzyskują dostęp do naszych danych. Zaznaczamy zgody bez czytania, licząc na to, że nie stanie się nic złego. Sprawdziłam i moje dane znalazły się w wielu nieautoryzowanych bazach danych. Potem dostaję SMS-y takie jak te od podszywającego się kuriera. Wiadomość o paczce i prośba o dopłatę. Jeśli klikniesz, właśnie oddajesz dane karty płatniczej oszustowi.
Jeśli chcesz się ustrzec przed takimi sytuacjami, wypróbuj Incogni. To narzędzie, które wysyła w Twoim imieniu żądania usunięcia danych osobowych z baz danych brokerów. Takich, które często są źródłem przecieków i ataków. Wpisz incogni.com/Weronika, żeby otrzymać 60% zniżkę na roczny plan. Mnie już nie niepokoją SMS-y o paczkach i telefony od nieznanych numerów. Więc mogłabym być już względnie spokojna, gdyby nie niepokoiły mnie teraz filmiki z kilkunastoetapową pielęgnacją u małych dziewczynek. Spójrzcie na to.
Oto co robię, by spowolnić proces starzenia się jako czternastolatka. Zaczęłam robić większość, gdy miałam 12 lat. Używam retinolu 2 razy dziennie. Nakładam 2 maseczki dziennie. Nigdy nie zapominam o posmarowaniu szyi.
Nakładanie wielu warstw kosmetyków, szczególnie zawierających aktywne składniki jak kwasy, retinoidy czy niacynamid, może rozregulować, przesuszyć lub podrażnić skórę dziewczynek. Nadmierna higiena, złuszczanie czy używanie zbyt wielu produktów antybakteryjnych może zaburzyć naturalny mikrobiom skóry. Dodatkowo cera uzależniona od tylu produktów może w przyszłości odmawiać współpracy. Naprawdę w wieku 12 lat nie ma potrzeby, żeby nakładać sobie na twarz kilkanaście produktów. Tak samo jak w wieku 18 lat, o ile nie dzieje się nic złego, nie jest zalecanym wstrzykiwanie sobie kwasu, botoksu przeciw zmarszczkom, wykonywanie liftingów, nici czy laserów. Chociaż oczywiście istnieją firmy, które będą starały się nadać narrację, że jak najbardziej jest to potrzebne. Właśnie po to, żeby sprzedawać swoje produkty, zagospodarować jak największą część rynku i móc uzależnić od swoich usług młode dziewczyny, które potem będą z tego korzystać przez następne długie lata.
Jest wiele miejsc wspieranych przez firmy wyspecjalizowane w tworzeniu preparatów do wstrzykiwania i są finansowo zachęcane do wykonywania coraz większej i większej liczby zabiegów. Niekoniecznie podchodzą więc do pacjenta jak do konkretnej jednostki ze specyficznymi potrzebami i pragnieniami.
Spójrzcie, jak nakłania się nas kłamstwami, żeby zacząć chodzić na zabiegi jak najwcześniej.
W wieku 55 lat miała swój pierwszy lifting twarzy. Chodzi o to, żeby zacząć jak najwcześniej i podtrzymywać rezultaty przez lata. To oznacza, że możesz mieć lifting w wieku 40-50 lat. Podtrzymywać to botoksem.
Dlaczego nie mówi się tak samo głośno o możliwych powikłaniach? Są przypadki, w których operacje plastyczne czy zabiegi naprawdę pomagają, a nawet odmieniają życie. Na przykład przy zniekształceniach, mocnych asymetriach, cechach, które w dużym stopniu odstają od powszechnego wyglądu, przez co mogą narażać osobę na bycie wytykanym czy wyśmiewanym. Możliwość pomocy takim osobom po wypadkach czy z dużymi kompleksami jest ogromną zasługą medycyny. Co nie znaczy, że mamy te kompleksy komuś wmawiać. Szczerze mówiąc, po niektórych filmikach w social mediach sama zaczynam czuć się gorzej i zastanawiam się nad swoim wyglądem. Z moim naturalnym wyglądem, z pierwszymi zmarszczkami, siwymi włosami, nie mogę być swoją wersją premium. Właśnie o to chodzi. Dlaczego wmawia nam się, że lepsza jest ta wersja bez żadnych oznak starzenia czy dojrzewania? Nawet najlepsi chirurdzy, lekarze nie dają 100% pewności, że wszystko podczas zabiegu i po zabiegu pójdzie według planu.
I literally had like, I think 3 surgeries in one day. I was constantly chasing validation from other people. After getting certain things that did make me feel insecure fixed, then yeah, it did boost my confidence. However, did it fix my insecurities? I definitely still have insecurities.
Dziewczyny po takich zabiegach często wyznają, że pomogło im to na chwilę poczuć się lepiej. Pomogło zaakceptować jakąś część swojego wyglądu. Gdyby tak nie było, to ludzie by sobie tych zabiegów nie wykonywali. Ale to nie oznacza, że każda z nich potem zaakceptowała siebie w całości. Wręcz przeciwnie. Czasem pojawiają się nowe kompleksy i wtedy przychodzi myśl: skoro z poprzednim uporałam się tak łatwo, dlaczego nie zrobić tego ponownie?
To jest takie błędne koło, w które ja też wpadłam. Tu coś nie wyszło, to chcę to poprawić. No nigdy nie będzie tak, jak chcemy, bo mamy w głowie jakiś obraz i to jest błędne przekonanie.
Some surgeons will only do the procedures that are popular at that time, right? Because you can make more money.
W niektórych przypadkach osoba uzależnia się nawet od tej adrenaliny związanej z zabiegiem czy operacją. Jak to wyjdzie? Czy będę zadowolony? Jaka będzie reakcja innych osób?
That was kind of easy. And then you're like, oh, what else can I get done? This feeling of like you're chasing perfection almost.
Najbardziej zaskoczyło mnie twierdzenie, że niektórzy specjaliści wykonują tak radykalne zabiegi po to, żeby móc potem na swoim Instagramie lub stronie internetowej pochwalić się mega efektem.
Same goes for the feeds that doctors put out there, and some will do whatever it takes to have just a very flashy image.
Przypominam, że to, że coś dobrze wygląda na Instagramie, wcale nie oznacza, że tak samo dobrze będzie to wyglądać w rzeczywistości. Nieraz rozmawiałam z gwiazdami z idealnymi proporcjami twarzy i ciała, z idealnie białymi zębami. Tak to wyglądało na zdjęciach. A na żywo, chociaż naprawdę starałam się nie oceniać, to jednak widziałam, że wygląda to po prostu nieludzko, trochę jak Dolina Niesamowitości.
So transformative that now the person looks like a whole different person.
Przerabiasz zdjęcia czy nie?
Przerabiam.
Ja też przerabiam. Dobra, to mamy.
Ja przerabiam i...
Ale po to, żeby się lepiej poczuć, żeby wkurzyć inne kobiety?
Nie, nie, nie.
Ale niektóre kliniki po prostu będą chciały, żebyś wykonał, wykonała jak najwięcej zabiegów i nie będą miały oporów, żeby ci to proponować. Jesteś ich klientem, nawet jeśli rozmawiają z tobą jak z najlepszą przyjaciółką.
Jeśli przychodzisz do kliniki, będą przede wszystkim proponować ci zabiegi, które wykonują. Raczej nie powiedzą, o, może zaczniemy od jakiegoś podstawowego zadbania o skórę, a może wcale nie potrzebowałabyś tych droższych wypełniaczy i botoksu.
Dlatego warto uważać, co i kto tak naprawdę ma na nas wpływ. To często nie jest tak, że jakaś kobieta nagle wpada sobie na pomysł. Małe usta są brzydkie, a policzki powinny być wypukłe, więc idę sobie je zrobić. To wpływ wielu lat oceniania kobiet po wyglądzie, za każdy ich mankament.
Sort of made to feel ashamed of myself, my appearance, everything about myself. Well, I was chubby. I always had big feet.
The wrong shoes, the wrong hair, bad hair.
Powtarzania im, że wraz z wiekiem tracą wartość. Sama usłyszałam w wieku 23 lat, że zmniejszają się już moje szanse na rynku. Społeczeństwo jak gdyby zakazuje się nam starzeć. W pewnej części dotyczy to też mężczyzn, głównie w świecie medialnym, ale nie tylko. Spójrzcie, jak reagujemy na starzenie się znanych nam aktorów. Chociaż nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie, szczerze mówiąc, najdziwniej wyglądają twarze osób, które się postarzały, ale przy tym widocznie ingerowały w swój wygląd. Te, które dojrzewały naturalnie, ja odbieram w przyjemny sposób. Dla mnie są autentyczne, czuć od nich taką prawdziwość i słucha się ich z większym przekonaniem. Co nie zmienia faktu, że to Demi Moore, która przeszła wiele zabiegów i operacji plastycznych, została wybrana najpiękniejszą kobietą roku. Starsze, naturalne kobiety często nie są doceniane.
Role dla aktorek 45-50 plus. Tych ról jest mniej niż dla młodych dziewczyn i przede wszystkim ról dla facetów. No, ile ja pracuję, a ile pracuje mój partner. On właściwie ma non-stop pracę, a ja nie.
Tak właśnie działają media. Pochwalają próby zatrzymania młodości za wszelką cenę. Za cenę zdrowia, nieudanych zabiegów i oczywiście dużych pieniędzy. Tym strachem przed starością zaraża się już młode dziewczyny, które naprawdę nie powinny jeszcze tak mocno ingerować w swój wygląd, a robiąc to często paradoksalnie już w młodym wieku zaczynają wyglądać dojrzalej. Będąc młodą dziewczyną, facetem, nie poświęcaj zbyt wiele czasu na myślenie o swoim wyglądzie. Nie mówię, żeby nie robić tego wcale, bo oczywiście wygląd też wpływa na nasze życie, ale czasem przeceniamy, jak wielki ten wpływ miałby być.
Ile ja razy w swoim życiu usłyszałam, że jestem brzydka. Problem polega na tym, że w to nie uwierzyłam. Nie wierzę w to, że jestem brzydka, bo jak patrzę w lustro, to nie widzę potwora. Ja wyglądam jak moi przodkowie, których w życiu bym się nie wstydziła. No to co, siebie mam się wstydzić? Czy to na pewno jest o mnie? Czy ta osoba nie mówi o sobie? Czy ta osoba przypadkiem nie powtarza tego, co słyszała na swój temat? Ktoś ją tego nauczył. Nie znam kogoś takiego, co by się podobał każdemu, czyli ewentualnie można nie być w czyimś typie, ale to od razu nie robi z nas brzydkich.
Około 60% uważa się za osoby o przeciętnym lub poniżej przeciętnego wyglądzie, z czego 74% nadal uważało swoje życie za spełnione. Pewna kobieta napisała, że ma dobre ciało i dobrą twarz, ale uważa, że dbanie o swój wygląd negatywnie wpływa na jej zdrowie psychiczne. Presja, aby to utrzymać i upewnić się, że nigdy nie zniknie, powoduje u mnie cierpienie. Inna osoba mówi: pieniądze wydane na urodę na początku moich 20 lat mogłyby być o wiele lepiej zainwestowane, dzięki czemu mogłabym doświadczać o wiele większej wolności finansowej. Jak twierdzi, wciąż spłaca zastrzyki z botoksem. Trafiłam ostatnio na vloga, gdzie dziewczyna znanego influencera przez większość czasu opowiada, na jakie idzie zabiegi, jak wyglądają jej włosy. I pomimo, że są piękne, ta przejmuje się, że na przykład są zbyt spuszone, jakie ma kosmetyki, jak wygląda i tak dalej.
Się zmyje, później jeszcze odnosną nowe włoski, więc to nie będzie wyglądało tak, tylko mniej więcej tak.
Oglądający to mężczyzna, w tym przypadku Sylwester Wardęga, nie mógł pojąć, jak można aż tyle mówić o wyglądzie i doszedł do dość przykrego wniosku.
No dla tych dziewczyn będzie bardzo smutny czas, będzie bardzo smutny, nie? No bo ta uroda przemija, no nie zawalczysz.
Gdy młodość zacznie przemijać, bo jakbyśmy się nie starali, i tak przeminie, może to być dla niektórych twarde zderzenie.
Wiecie, że w 2010 roku idealny typ sylwetki według mediów wyglądał zupełnie inaczej niż teraz? Wcześniej kobiety marzące o wręcz wychudzonej sylwetce teraz chcą mieć krągłości. Dlaczego? Bo ktoś narzucił taki trend. To samo tyczy się twarzy. Swego czasu wychwalane były okrągłe buzie, potem bardziej pociągłe, potem baby face. Wstrzykiwanie sobie tłuszczu w policzki, żeby potem okazało się, że jednak twarz powinna być wychudzona i zapadnięta. Tylko że w przeciwieństwie do kwasu, przestrzykniętego tłuszczu nie da się już wcale rozpuścić. Można by jedynie wyciąć go chirurgicznie. Więc powiedzcie, czy warto tak gonić za trendami i obecnym kanonem? Obecnym, bo może się zmienić za 5-10 lat, a niektórych zmian nie da się już cofnąć.
I think it's better to start these cosmetic surgeries, if you're going to start them at all, later in life. Younger patients need time to mature for their ideas to come together, for how they feel about themselves.
Przeczytałam taki komentarz pod filmem chirurga plastycznego. Cieszę się, że wspomniałeś, że młodzi pacjenci powinni poczekać z operacją. Jako nastolatka nie lubiłam swojego nosa, ponieważ uważałam, że jest za duży. Ale gdy miałam 20 kilka lat, cała moja twarz się zmieniła i nagle mój nos idealnie pasował. Gdy jesteśmy młodzi, nasze kości policzkowe, usta, żuchwa, nawet nos mogą się jeszcze zmieniać. Jeśli na przykład nos jest twoim dużym kompleksem, oczywiście masz prawo to zmienić. I ja popieram decyzję takich osób w moim otoczeniu. Tylko dwie sprawy. Po pierwsze, wybierz naprawdę dobrego lekarza. Nawet jeśli czas oczekiwania do niego to 2 lata. Wiem, że to wydaje się bardzo dużo, ale słyszałam już tyle historii osób, które chciały coś przyspieszyć, a potem przez 2 lata męczyły się po operacji. Naprawdę sądzę, że warto poczekać. Po drugie, zastanów się, czy twój nos lub inna część ciała naprawdę ci się nie podoba. Czy to tylko wpływ kanonu lub otoczenia. Może tak naprawdę jest wyjątkowy. Przykładowo, poznałam kilka Włoszek z pięknymi, zakrzywionymi nosami i one są wręcz dumne z tego, jak wyglądają. Tak samo delikatne usta, owalna twarz, łysina u mężczyzn. Często jeśli odnajdziesz się ze swoim wyglądem, może nawet zaczniesz doceniać te cechy i przekuwać je na plus. A jeśli ktoś będzie chciał cię krytykować, i tak będzie to robił. Że jesteś brzydka, a potem, że się zrobiłaś. Że płaska, a potem, że sztuczna. Zawsze znajdzie się powód. Zastanów się, jak ty się ze sobą czujesz. Przeczytałam komentarz od kobiety, która zacharowywała się, żeby wydawać potem te pieniądze na zabiegi. W pewnym momencie przerwała to. Zaczęła się bardziej wysypiać, mniej pracować, bo nie musiała już wydawać tych pieniędzy u kosmetyczki. I ostatecznie była bardziej wypoczęta i wyglądała lepiej. Młode osoby, wprowadzając prewencyjny botoks, 12-etapową pielęgnację, przesadnie powiększając usta i tak dalej, też często osiągają efekt odwrotny do zamierzonego. Myślę, że warto się zatrzymać i zastanowić, co tak naprawdę nam służy, a co szkodzi. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i trzymajcie się. Mam dla was niespodziankę. Zaobserwujcie mnie na Instagramie i napiszcie mi w wiadomości prywatnej, co sądzicie na temat filmu. Dwóm wybranym osobom wyślę zestaw kosmetyków naturalnych, które sama sprowadzam z Włoch. Oczywiście będę też wdzięczna za wsparcie jednorazową płatnością przez Suppi, wsparcie na Patronite lub po prostu polubienie i udostępnienie filmu. Dziękuję.